11908, dzień dobry, czy mnie słyszycie, czy mnie widzicie? Dajcie znać, jesteśmy dzisiaj razem z wami, kolejny program Co u Wiewiór. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać oczywiście o dzisiejszym meczu z PTPS Piła, który niestety nie jest transmitowany w telewizji. Będziemy was zapraszać do śledzenia wyniku na siatka.org oraz na Tauron Lidze. Oczywiście również na Facebooku ŁKS Commercecon Łódź, na profilu oficjalnym również będziemy meldowali Wam wynik, ale po każdym secie. Witamy Was serdecznie, 11. kolejka Tauron Ligi przed nami. Siatkarki ŁKS Commercecon Łódź wróciły z dalekiej podróży z Bułgarii, gdzie rozgrywaliśmy Ligę Mistrzów. I może zacznijmy od Ligi Mistrzów, tak, bo to przecież było tak niedawno. Trzy mecze siatkarki ŁKS-u rozegrały. Ten pierwszy mecz z Turczynkami niestety przegrany 0-3, chociaż każdy z Was pewnie, kto oglądał to spotkanie, widział, że zwłaszcza w pierwszym secie była szansa na przełamanie wyniku i objęcie prowadzenia nawet w tym secie. Różnie by się mogło to potoczyć. No niestety tego meczu się nie udało wygrać. Następnego dnia mecz z Bułgarkami, z gospodyniami tego turnieju. Tam już 3-2, pierwsze zwycięstwo siatkarek ŁKS-u za dwa punkty. I ostatniego dnia Miluza, którą właściwie można powiedzieć, że gładko pokonaliśmy 3-0. Były tam oczywiście takie trudniejsze momenty, ale ekipa z Łodzi, siatkarki ŁKS-u dawały sobie radę. W sumie drugie miejsce w grupie z dorobkiem 5 punktów, co widzieliście na planszy. To dobry wynik przed rewanżowym turniejem, który odbędzie się 2 i 4 lutego 2021 roku w Łodzi. Miejmy nadzieję, że z kibicami. Na pewno widzieliście na trybunach, że pojawiały się tam dwie osoby z szalikami Łódzkiego Klubu Sportowego. Dlatego Artur, Patryk, dziękujemy, że byliście jakoś, zostaliście wpuszczeni na to spotkanie. Dzisiaj niestety kolejny mecz bez bez kibiców łódzkiego klubu sportowego. Miejmy nadzieję, że to jak najszybciej się skończy. A przypomnijmy, że rewanżowy turniej 2-4 lutego 2021 roku odbędzie się tutaj w Łodzi. Przejdźmy do dzisiejszego spotkania. Spójrzmy na tabelę Tauron Ligi. ŁKS na czwartym miejscu z dorobkiem 16 punktów, 9 meczów rozegranych, 5 wygranych, 4 porażki. ŁKS ominął mecz 10. kolejki z Radomką Radom z powodu wyjazdu na turniej Ligi Mistrzów, a mecz zostanie rozegrany 3 grudnia, początek o 17:30 i ten mecz będzie transmitowany w Polsacie Sport. Obejrzeliśmy sobie jeszcze tabelę. Jak dobrze wiecie, to 11. kolejka. Niektóre zespoły mają rozegrane dopiero 7 spotkań. Niektórym już udało się rozegrać 11 meczów tego sezonu. No nierówny jest ten sezon. Wszyscy wiemy dlaczego. Miejmy nadzieję, że to wszystko się skończy i będziemy mogli normalnie w normalnym trybie rozgrywać te spotkania. Przed nami rozmowa pierwsza z Michałem Cichym, naszym statystykiem, który dokonuje analiz przed każdym meczem. Michał Cichy, do Ciebie pierwsze pytanie. Za nami turniej Ligi Mistrzyń, zagraliśmy 3 mecze, dzień po dniu, na początek z Turczynkami, gdzie byliśmy o krok od wygrania tego pierwszego seta. Powiedz nam, co się stało, że tej partii nie udało się jednak wygrać.
To znaczy, przede wszystkim musimy pamiętać, że VakifBank na chwilę obecną to jest troszeczkę inna liga. I to można było zauważyć w tym pierwszym secie, gdzie mimo prowadzenia 23-17 VakifBank do tego momentu robił dużo błędów własnych, co nam na pewno pomogło. Natomiast ta klasa zespołu, ta klasa zawodniczek potwierdziła tylko, że od stanu 20 już się nie myli. Natomiast my po prostu nie mogliśmy skończyć swojego ataku, nie potrafiliśmy znaleźć rozwiązania w tym ataku, a tak jak mówię, VakifBank już się do końca seta nie pomylił. No i niestety tylko i wyłącznie udowodnił to, co wszyscy wiemy, że jest to na chwilę inna troszeczkę klasa rozgrywkowa. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że walka była nie tylko w pierwszym secie, ale w drugim, w trzecim. Także my byliśmy po tym meczu mimo wszystko zadowoleni z tego, jak się zaprezentował zespół.
Wielkie dzięki za tak wyczerpującą odpowiedź, więc dalej będę pytał o Ligę Mistrzów. Drugi dzień to mecz z Bułgarkami. A czemu w tym meczu potrzebowaliśmy aż 5 setów do zwycięstwa?
No właśnie, teoretycznie najsłabszy, to jest bardzo, bardzo ważne słowo. Myślę, że w Lidze Mistrzów już słabych zespołów nie ma. Natomiast turnieje, trzeba pamiętać o tym, że to był turniej. Turnieje charakteryzują się tym, że gramy dzień po dniu, mecz po meczu i zawsze gdzieś słabszy moment się trafi. Super, jak w tym momencie uda się wygrać. Mam wrażenie, że ten mecz z Maricą był właśnie troszeczkę takim momentem w tym turnieju, naszym momentem. Fajnie, że udało się przemóc, fajnie, że udało się wygrać. Nie ukrywajmy też, że mieliśmy najmniej informacji o tym zespole, w związku z czym nie byliśmy tak dobrze przygotowani jak chociażby na Vakif Bank czy Miluzę. Natomiast będę podkreślał, ważne, że grając słabo, bo nie ma co ukrywać, że graliśmy w tym meczu słabo, udało się wygrać i zdobyć punkt.
No i jeszcze musimy powiedzieć kilka zdań o ostatnim meczu z francuską Miluzą. Trzeci dzień, ja się zastanawiałem, czy nie powinniśmy trzeciego dnia zagrać z Turczynkami. Tak nam dobrze poszło z Miluzą, że wygrywamy 3-0. Proszę Ciebie, Michał, oceń to spotkanie.
To znaczy trzeba to troszkę wszystko razem połączyć. Natomiast wracając do tego, co ja mówiłem wcześniej na temat naszego meczu z Maricą, to ja mam wrażenie, że Miluza przeżywała taki trochę kryzys w meczu z nami. My zagraliśmy dobre zawody, natomiast one zagrały słabiej. My zagraliśmy dobrze zagrywką, zagraliśmy bardzo dobrze w przyjęciu, w obronie. One miały swoje problemy, nie potrafiły gdzieś skończyć piłki, robiły dużo błędów i dzięki temu wygraliśmy. No taki jest sport, ciężko jest utrzymać super ekstra formę przez 3 dni turnieju. Super, że my żeśmy potrafili zagrać na tyle dobrze i tak ma znaczenie jednak nie tyle może rozpisanie, ale jednak jak wiemy o zespole coś więcej niż tylko dwa mecze.
Wielkie dzięki za odpowiedź. Kolejne pytanie do Ciebie. Jak z Twojej perspektywy wygląda przygotowanie, rozpisanie rywali, kiedy mamy mecze Ligi Mistrzyń? A jak to wygląda, kiedy przygotowujecie się do meczu w Tauron Lidze?
Przede wszystkim w Lidze Polskiej mam na bieżąco dostęp do wszystkich meczów. Każdy zespół Tauron Ligi jest zobowiązany do nagrania meczu, do wrzucenia go na odpowiedni serwer i każdy statystyk ma do tego dostęp, może sobie, że tak powiem, ściągnąć i przygotować te mecze, które go interesują, żeby przygotować się do danego przeciwnika. W Lidze Mistrzów niestety odbywa się to troszeczkę na zasadzie wymiany, czyli kontaktujemy się między sobą, mówię tutaj o skautach, i wymieniamy się na bieżąco tymi meczami. Wracając cały czas do Maricy, sytuacja była tego typu, że do turnieju Ligi Mistrzów Marica Płowdiw zagrała tylko dwa oficjalne mecze ligowe i mieliśmy tak naprawdę materiał tylko i wyłącznie z tych dwóch meczy i tego nie mogliśmy w żaden sposób przeskoczyć. Więc tak jak mówię, tutaj jest to wszystko na zasadzie wymiany, życzliwości i dogadania się.
Wielkie dzięki za tą odpowiedź. Ostatnie pytanie do Ciebie. W piątek wróciliście z Bułgarii. Trzeba już zapomnieć o tych meczach Ligi Mistrzyń na jakiś czas. Mało było czasu na przygotowanie do dzisiejszego spotkania, prawda?
No czasu powiedziałbym, że nie było praktycznie w ogóle, szczególnie dla mnie, bo no nie oszukujmy się, analiza musi być odpowiednio wcześniej, więc tutaj, tak jak mówię, nie było czasu, ale broń Boże nie lekceważymy zespołu z Piły, przygotowujemy się jak do każdego innego przeciwnika, tak samo pod względem analizy, jak i na treningach. To, że zespół z Piły jest ostatnim zespołem w lidze, o niczym nie świadczy, bo na boisku to trzeba wyjść i jeszcze udowodnić, że się jest lepszym. Także ja bym na to zupełnie nie patrzył, przygotowujemy się zupełnie normalnie, tak jak do każdego innego przeciwnika.
To była nasza rozmowa z Michałem Cichym. Mam nadzieję, że chociaż trochę zdradził nam tajemnic, jak siatkarki ŁKS-u, jak drużyna przygotowywała się do tych meczów Ligi Mistrzyń, a jak robią to, kiedy mamy na rozkładzie kolejną drużynę Tauron Ligi. Dzisiaj będziemy mieli jeszcze dwóch gości, ale teraz harmonogram najbliższych spotkań ŁKS-u. Dzisiaj ostatni dzień listopada, a grudzień to cztery mecze siatkarek ŁKS-u. Najpierw to 3 grudnia mecz zaległej 10. kolejki Tauron Ligi w Radomiu z Radomką, potem mecz 12. kolejki na wyjeździe z BKS-em Bielsko-Biała, ten mecz w Mikołajki 6 grudnia. Wstępnie, bo ten termin jeszcze się może zmienić, mecz 13. kolejki z Jokerem Świecie 12 grudnia i 19 grudnia mecz 14. kolejki na wyjeździe z MKS-em Kalisz.
Także tak mniej więcej będzie ten harmonogram najbliższych spotkań siatkarek Łódzkiego Klubu Sportowego wyglądał. A ja teraz zapraszam Was na kolejną rozmowę, tym razem Klaudia Alagierska. Klaudię zapytamy też o kilka rzeczy związanych z Ligą Mistrzów. Na początek, Klaudia, za Wami turniej Ligi Mistrzyń w tym roku troszkę w innej formule turniejowej, ale dla Ciebie taka forma grania to żadna nowość, prawda?
Tak jest, ja już wcześniej grałam w takiej formule. Też miałyśmy parę meczy pod rząd właśnie w reprezentacji, więc doskonale znam jakby wagę takiego turnieju. Jest on ciężki, nieprzewidywalny i myślę, że wspólnie dałyśmy radę.
Trzy mecze w 3 dni, który był najtrudniejszy dla Was?
Tak jest, ja już wcześniej grałam w takiej formule. No, chyba wszyscy wiedzą. <laughs> Drugi Bułgaria, tak. Ja myślę, że to był nieoczywisty mecz, ciężki, bardzo zacięty przez obronę przeciwniczek. Myślę, że bardzo się frustrowałyśmy troszeczkę niekończącym atakiem i to spowodowało, że ten mecz był taki ciężki.
Ja myślę, że Klaudia, i dziennikarze, i kibice zauważyli, że trzeciego dnia zagrałyście na takiej największej świeżości. Możesz to jakoś wytłumaczyć?
Ja myślę, że ten turniej...
Ja chciałam dodać na francuski, że pojechały, weszły na salę, zamiotły, wyszły, dziękuję, do widzenia.
I tak się gra właśnie. Tak, czyste głowy, gdzieś nie ma do stracenia nic za bardzo w tym turnieju, więc wyszłyśmy, siły, była świeżość nagle w trzecim dniu turnieju, także zagrałyśmy, każda zagrała, cały zespół zagrał i to jest najważniejsze.
Wróciłyście z turnieju z Bułgarii z 5 punktami. Z Vakif Bankiem raczej nikt nie liczył na zwycięstwo czy choćby 2 punkty, ale nie szkoda tego straconego punktu z Mariką Płowdiw?
Myślę, że jest, no, w szczególności w pierwszym meczu z Wafi Bankiem gdzieś było bliziutko bardzo. Myślę, że dobrze grałyśmy, taktycznie też była bardzo dobra gra, gdzieś trzymałyśmy ten zespół. No końcówki nam odleciały, myślę, że niepotrzebnie, ale mam nadzieję, że będzie rewanż u nas.
My tutaj rozmawiamy sobie o meczach, ale jeszcze musimy powiedzieć, Klaudia, że przed wami też dużo pracy przedświątecznej. Macie 4 mecze, ale też akcje charytatywne, kalendarz w innym wydaniu. Czy dla ciebie selfie to jakaś nowość, czy selfie nie ma dla ciebie żadnych tajemnic?
Myślę, że musi być dużo prób. <laughs> Gdzieś tam jesteśmy już oznajmione ze swoim organizmem. Wiemy, jak sobie zrobić dobre zdjęcie i mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. To jest fajna formuła, gdzieś coś innego w tym roku. Także mam nadzieję, pomysły są też bardzo kreatywne, więc wyjdzie to fajnie na pewno.
Dzień dobry, dzień dobry. Wracamy. To była Klaudia Alagierska, a jak już pewnie widzicie, jest z nami gość specjalny, pan Piotr Przybylski. Przeczytam, żeby dobrze nie, żeby to było dobrze przeczytane. Dyrektor do spraw marketingu i sprzedaży w firmie Vita Diet. To jest sponsor siatkarek ŁKS-u. Panie Piotrze, dzień dobry, proszę krótko opowiedzieć.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzień dobry, dobry wieczór. Proszę krótko opowiedzieć, czym się pan zajmuje. No i jak to się stało, że Vita Diet jest w gronie sponsorów siatkarek ŁKS.
No więc moja przygoda z firmą Ichem zaczęła się 5 lat temu, kiedy firma zdecydowała się rozwijać własną markę, czyli markę Vita Diet. No i moim głównym zadaniem jest budowanie portfolio produktów takich, które będą odpowiadały potrzebom rynku i konsumentów. No i prowadzenie, nazwijmy to, całej działalności komercyjnej związanej z marką Vita Diet. Jeśli chodzi o nasze, nazwijmy to, wsparcie dla ŁKS-u, no, pomysł pojawił się wtedy, kiedy tak naprawdę rozważaliśmy różne opcje działalności marketingowej i wspierania marki. Postawiliśmy na kobiety, ponieważ byliśmy partnerem Miss Polonia i dalej jesteśmy. W naszym teamie jest również Karolina Owczarz, którą wspieramy. No i postawiliśmy również na sport zespołowy, czyli na siatkarki. I choć jest to może sport nie tak bardzo popularny, to jednak ja uważam, że budowanie marki i wspieranie jej poprzez właśnie marketing sportowy, poprzez pokazywanie się W tego typu wydarzeniach jak mecze, poprzez całą działalność, która wokół tego wszystkiego się dzieje, bo to nie tylko mecze, ale tak naprawdę i działalność charytatywna, i działalność szeroko pojęta z udzielaniem się publicznym, wspiera naszą markę i pokazuje, że jesteśmy aktywni, a nie tylko, nazwijmy to, handlowo.
Mhm. Dzisiaj możemy sobie pozwolić na takie lekkie lokowanie produktu. Dobrze pan postawił, że państwa firma postawiła na kobiety, bo teraz jak pan opowiadał, to tak. Sobie przypominam, lat temu moja żona startowała w Miss Polonia. Dzisiaj zobaczyłem te produkty, które mamy, to tak, kupiła ostatnio witaminę C 1000, mamy magnez, a ja piję jeden z waszych energetyków. Co jeszcze macie w swoim portfolio?
No więc jeśli chodzi o portfolio, to ono się bardzo szybko rozbudowuje. A ja jako lekarz z wykształcenia stawiam przede wszystkim na te produkty, które są potrzebne i których suplementacja jest niewzględna. Dzisiaj jakby bezwzględnie konieczna. Dzisiaj już wszyscy wiedzą, że jak duży wpływ ma niedobór witaminy D na kondycję zdrowotną społeczeństwa i to nie tylko w kontekście COVID-u, który teraz mamy, ale szeroko rozumianej kondycji zdrowotnej. W związku z tym wydaje mi się, że nasze produkty odpowiadają tym potrzebom. Ja tworząc je w jakiś sposób myślę o tym, żeby one były przydatne przeciętnemu konsumentowi, a w tych obszarach, gdzie nasza dieta nie jest wystarczająca, bo nie oszukujmy się, nie jesteśmy w stanie z dietą dostarczyć sobie tych wszystkich produktów. Dodatkowo można powiedzieć, że w przypadku sportowców, no to te wymagania są jeszcze większe i praktycznie zdrowa dieta nie dostarczy tego wszystkiego, co jest potrzebne aktywnym sportowcom. Stąd nasze produkty znajdują również zastosowanie w praktyce, w sporcie i stosują je zarówno i siatkarki, jak i wszyscy inni sportowcy.
Chcemy troszeczkę szerzej też poruszyć temat sponsoringu sportowego, bo dzisiaj to się wszystkim wydaje, że tak idąc na skróty, przychodzi sponsor, ma położyć pieniądze bądź produkt, no i w sumie to wydaje i nie wie, co on z tego ma, czy to tak naprawdę jest gdzieś widoczny, czy też nie. Jak to wygląda z waszej perspektywy we współpracy z ŁKS Commercecon Łódź?
Powiem w ten sposób. Oczywiście można byłoby te pieniądze przeznaczyć na reklamę i wtedy no, kupujemy blok reklamowy i widać nas, nazwijmy to po imieniu w telewizji. Natomiast mnie się też wydaje, że nie tędy droga, albo nie tylko takie działania są potrzebne. Promowanie się przez sport jest formą jakby też pokazywania, że wspieramy aktywność fizyczną. Tak, bo ta aktywność fizyczna jest bardzo ważna również jakby z punktu widzenia zdrowotnego. Więc jeżeli pokazujemy się, promujemy swoją markę wśród sportowców, W drużynie sportowej, no to w pewien sposób wspieramy aktywny tryb życia i jakby podkreślamy to, że sport jest ważną dziedziną w naszym życiu i warto to wspierać.
Chcę również zapytać o to, bo często kojarzy nam się to mniej więcej w ten sposób, że przyjeżdża sponsor na mecz, siada w loży VIP czy w skyboxie, sączy sobie jakiś dobry trunek, zagryza przekąską, jest 2-3 razy w sezonie, najlepiej na meczu, kiedy, nie wiem, wygrywamy Mistrzostwo Polski, a może medal. Ale w waszym przypadku tak nie jest. W pana przypadku, panie Piotrze, tak nie jest, bo słyszałem, że również pan na wyjazdy jeździ. Za granicą pan był za siatkarkami ŁKS-u.
No, powiem tak, no, z jednej strony to jest moja praca i ja staram się być obecny, patrząc na to, co się dzieje, w jaki sposób jesteśmy promowani na zawodach sportowych, tak? A z drugiej strony jestem normalnym kibicem, kibicem siatkówki również i to jest dla mnie z jednej strony wciągające, bo bardzo dobrze się czuję przychodząc na mecz i kibicując, a z drugiej strony no, jest to też taka odskocznia, tak, od codziennego życia, gdzie mamy bardzo dużo różnych zajęć i obowiązków i ta chwila emocji, którą niesie ze sobą sport na żywo, no, jest niezastąpiona. Natomiast jeśli chodzi o wyjazdy, no, była okazja połączenia, nazwijmy to, urlopu krótkiego i zobaczenia występu siatkarek w Stuttgarcie. Skorzystałem z tej okazji i bardzo się cieszę, bo choć mecz był wtedy przegrany, to tak naprawdę myślę, że jest to bardzo ważne, żeby pokazywać właśnie sportowcom, że sponsorzy to nie są tylko ci ludzie, którzy wykładają pieniądze, że to są żywi ludzie, którzy mają również emocje i wspierają zawodniczki w każdym możliwym momencie.
Jesteście, proszę mnie poprawić, od 4 lat w gronie sponsorów ŁKS Commercecon Łódź. Chyba było dosyć dużo okazji, żeby świętować i cieszyć się razem z drużyną.
Tak, no na pewno my zaczęliśmy od tego sezonu, w którym tak naprawdę zdobyliśmy złoty medal. No, nie można sobie wyobrazić lepszego wejścia, ale my będziemy celebrować i świętować każdy sukces, bo można powiedzieć, czy to będzie brązowy medal, czy to będzie srebrny medal, to jest to jednak jakieś osiągnięcie i oczywiście chcielibyśmy być zawsze, zawsze górą, ale to jest sport i to sport pokazuje, że raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Natomiast my będziemy chcieli być na dobre i na złe i wspierać siatkarki tak długo, jak to w naszej strategii będzie po prostu się wpisywało.
Super, bardzo dziękuję. Jeszcze na koniec zapytam, czy była okazja oglądać jakiś mecz Ligi Mistrzyni i co będzie dzisiaj z meczu z PTPS Piła, gdzie raczej to siatkarki ŁKS-u są faworytem, ale najpierw pytam o Ligę Mistrzyń, 5 punktów, 2 zwycięstwa, jedno za 3 punkty, jedno za 2. To chyba dobry prognostyk na luty przyszłego roku.
Tak, jak najbardziej. Ja oglądałem wszystkie mecze w telewizji. Mogę powiedzieć, no oczywiście było szkoda pierwszego seta w pierwszym meczu i może tego jednego punktu przy zwycięstwie 3-2 w drugim meczu. Natomiast na pewno to jest dobry prognostyk i na pewno jeżeli tylko ŁKS wykorzysta wszystkie swoje szanse i dobrze przygotuje się do tego lutowego turnieju, to myślę, że mamy bardzo duże szanse na to, żeby awansować dalej.
Też mam taką nadzieję. Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był pan Piotr Przybylski, dyrektor do spraw marketingu i sprzedaży. Pamiętajcie, że kupując produkty firma Vita Diet wspieracie tym samym dalszą działalność sponsoringową kierowaną do siatkarek Łódzkiego Klubu Sportowego. 5 minut do pierwszego gwizdka. Słuchajcie, drodzy kibice, dzisiaj niestety nie mamy tej transmisji telewizyjnej, ale skoczcie po herbatę, bądźcie razem z nami na siatka.org, tam wynik na żywo, również na tauronliga.pl, tam również będziecie mogli śledzić akcję po akcji w tej relacji punktowej. Ja jeszcze bardzo gorąco zachęcam Was do kupowania złotego i srebrnego orzecha. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale na pewno więcej na ŁKS Commercecon Łódź.pl przeczytacie. To Wasze wsparcie, 10 bądź 20 zł, które później pójdzie na skompletowanie szlachetnej paczki dla jednej z łódzkich rodzin. Wiem, że już kilkadziesiąt tych orzechów się sprzedało, ale my wiemy, że możecie kupić ich więcej. Już za chwilę przed nami mecz ŁKS Commercecon Łódź PTPS Piła. Przypomnijmy, że w drużynie gości grają były siatkarki ŁKS-u Natalia Skrzypkowska i Anna Pawłowska. Tu pytałem wszystkich przed meczem, również pana Piotra, że to jednak siatkarki ŁKS-u są dzisiaj faworytem w tym spotkaniu. Jaki wynik pan typuje, panie Piotrze, na koniec?
No powiem tak, nieskromnie chciałbym, żeby było to 3-0.
Okej, czyli że się pan jeszcze spieszy, coś wieczorem jest do zrobienia, rozumiem. Tak, niech będzie 3-0 dla siatkarek ŁKS-u. Zwycięstwo za 3 punkty będzie nas cieszyło, oby bez żadnych kontuzji po obu stronach siatki. Dziękujemy Wam dzisiaj za to, że byliście razem z nami w programie Co u Wiewiór. Jeśli troszeczkę było problemów z głosem, to przepraszamy, z moim głosem, bo ja tak ostatnio trochę chrypię, ale muszę po prostu więcej brać tej witaminy C, magnezu i witaminy D. Ona jest chyba z witaminą K razem, dobrze? Ja pamiętam?
Tak, mamy wersję i witaminy D oddzielnie i z witaminą K również.
Moja żona wszystko, wszystko kupiła. Myślę, że jest jednym z wielu osób, które wspierają waszą firmę, a to fajnie, fajnie się składa. Panie Piotrze, jeszcze raz dziękuję, dziękuję wam drodzy kibice.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie kciuki za siatkarki ŁKS Commercecon Łódź. Widzimy się w kolejnym programie. Mecz się już rozpoczął. Do zobaczenia.